Święta Wielkiej Nocy kojarzą się z ciepłymi promieniami słońca i kwiatami pojawiającymi się w naszych ogródkach.
Dobrym nastrojem i tempem życia, które magicznie zwalnia, oraz czasem spędzonym w rodzinnym gronie.
Lecz święta Wielkiej Nocy to przede wszystkim święta nadziei, pokory i miłości. Miłości tak wielkiej, która jest w stanie pokonać każde zmartwienie.
Wszystkim naszym pracownikom, salowym, sanitariuszom i sanitariuszkom, pracownikom dbającym o utrzymanie czystości w zakładach produkcyjnych i biurach.
Zespołom pracujących w kuchniach szpitalnych, wspaniałym kierowcom, kucharzom, szefom kuchni, pomocom kuchennym, dietetykom, brygadzistom oraz kierownikom obiektów w całej Polsce życzymy
nadziei i wiary w lepsze jutro.
Poczucia bezpieczeństwa każdego dnia.
Wyrozumiałości dla innych.
Abyście zawsze byli blisko, choć teraz osobno.
Życzenia specjalne.
Ile promyków ma wiosenne słonko? Ile polnych kwiatów można nazwać łąką?
Tyle życzymy na święta radości.
I dużo, dużo miłości.
Zajączek jak Mikołaj, niech roznosi prezenty, a ty na Wielkanoc bądź uśmiechnięty.
Jesteście naszymi bohaterami, a my z sercami jesteśmy z wami.
Dla świata możecie pozostać cichymi bohaterami, lecz dla nas, dla naszych dzieci jesteście superbohaterami.
Dziękujemy za Waszą pracę i dobro tam, gdzie najbardziej go potrzeba.
Дякуємо за вашу працю і теплоту там, де вона найбільше потрібна.
Nie tylko w te święta, ale zawsze. Prosimy, pamiętajcie, że jesteście dla nas ważni.
Nie tylko w эти праздники, но и всегда. Пожалуйста, помните, что вы для нас очень важны.
Pracownicy administracji Grupy Kapitałowej Naprzód.
Warszawa.
Łodzi.
Kraków.
Gliwice.
Polska.
Dziękuję.
<laughs>